Czy nas w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku z Wicką nagrywamy Mistrzostwa Star Stable w stajni Jorvik. Ona za chwilę powinna napisać hej. No właśnie, już napisała, więc czekamy. Emocje są, jak właśnie tutaj napisała. Emocje są bardzo. No i mam nadzieję, że będziemy mieć dobre miejsca. Dobrze, że jesteśmy razem w grupie. I za chwilę będziemy startować. To może już się tam ustawimy. Jak słyszeliście jakiś głos, to mi przyszedł SMS, więc was przepraszam, znowu zapomniałem wyciszyć telefon. Więc póki co jesteśmy trzeci, ale boję się, że będzie mieć gorsze miejsce. No tego się nie dało uniknąć. Muszę wam powiedzieć. Tego się niestety nie dało uniknąć. Powinien być czwarty, piąty. Bo właśnie jestem piąty, raz, dwa, trzy, cztery, no i ja piąty. Chyba, aha, dobra, nieważne, już nic, już nic, nieważne, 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 nie było tematu. No co za... No Kucyk mnie jeszcze wyprzedzi, to będzie wstyd na całego YouTube'a. Jakby mnie Kucyk miał wyprzedzić. Haflinger jeszcze rozumiem, ale że Kucyk to już by była przesada. Jakby mnie miał Kucyk wyprzedzić. W ogóle ciekawe, jak tam Wicka się radzi. Co jest? Nie no, ja nie wytrzymam. O. Super by było, jakby ten Shire mnie nie wyprzedził. No, już za późno. Teraz ryzykujemy. Bo dobrze, jest dobrze. Jestem aktualnie dziewiąty.
Dobra, mogło być gorzej. Więc nie narzekam, bo mogło być gorzej. Mogłoby być ostatni. To wtedy to by było gorzej. Więc przyjechaliśmy, czekamy właśnie na widzkę o imieniu Holly. A ta sobie teraz kusuje. W ogóle jakby ten. Holly, o! Holly jedzie, jedzie. Czy mają te czekanie jeszcze, czy jeszcze tego czekania nie mają? Holly, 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 halo. Dobrze, to widać Holly ma jeszcze czekanie. To w tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o łapenci do góry, subiku, trzymajcie się i cześć!